No witajcie. A tym razem chcemy się podzielić e, naszym sposobem na podróżowanie. A właściwie tym zaprezentować nasz samochód, którym podróżujemy. Przyświeca nam taka swobodna podróż. W związku z tym potrzebujemy środka transportu, który będzie jednocześnie naszym hotelem. I dlatego przerobiliśmy nasze auteczko, naszą terenówkę Land Rovera Discovery jeden w taką właśnie taki mini hotelik. Właściwie to jest taki, jak to powiedzieć, e, namiot, twardy namiot, ogrzewany jeszcze w dodatku w zimie, e, czy chłodną jesienią, wiosną, e, gdzie nie pada deszcz, a może on się przemieszczać w terenie. E, no i w związku z tym e, jest to taki pomysł, który proponujemy również. W czym problem? Mianowicie w tych wielkich przestrzeniach przyrody, w które zwykle wjeżdżamy i chcemy w nich przebywać, nie ma hoteli, nie ma pensjonatów, nie ma się gdzie zatrzymać. Owszem, można rozbić jakiś namiot obok zwykłego samochodu, ale w sumie najwygodniejszą formą to jest właśnie forma, kiedy wozi się łóżko razem z sobą. I tak podstawowym wyposażeniem naszego samochodu jest właśnie takie łóżko. Jest ono zawieszone tak z pół metra nad poziomem podłogi, po to, żeby pod nim zgromadzić różne potrzebne nam rzeczy. I tutaj w tych przednich koszykach mamy troszkę jedzenia, sprzęt kuchenny, który jest potrzebny na biwaku. Oczywiście nie zabraknie również tutaj wody pitnej w butelkach, a tam dalej głębiej również pod łóżkiem są różne rzeczy. Generalnie chodzi o to, aby w czasie jazdy w terenie te wszystkie rzeczy nie fruwały pod samochodem, one są uwięzione pod łóżkiem i w, w bezpieczny sposób sobie dalej jadą. A w środku, no co, mamy tutaj poza takimi gąbkami, na których śpimy, mamy jeszcze kołdrę puchową, która izoluje nas w te zimne dni. No i wiadomo, jakieś puchowe śpiworki, również kołdra z wełny wielbłąda. I tak sobie podróżujemy. Nie jest to może jakieś bardzo wielkie łóżko, ale jest ono o wymiarach gdzieś metr trzydzieści na szerokość.
a na długość nawet dwa metry, ponieważ tutaj mamy możliwość przedłużenia łóżka po złożeniu fotela przedniego. Tutaj dostawia się resztę e, łóżeczka, wyprostowuje i jest taka przestrzeń sypialnia dodatkowa. A teraz zajmijmy się e, takimi udogodnieniami, które są bardzo potrzebne na biwaku. E, mianowicie e, na dachu naszej landrynki, na bagażniku dachowym przymocowaliśmy sześć dwudziestolitrowych worków z wodą. One yy, gromadzą nasz zapas takiej wody technicznej do mycia się, do kąpania, do mycia yy, naczyń, nawet myjemy zęby. Również yy, ta woda stanowi taki żelazny zapas w rejony pustynne. W sumie jest tego sto do stu dwudziestu litrów, więc daje możliwość oczywiście przeżycia w ekstremalnych warunkach. Tylko tą wodę należy ugotować przed wypiciem, więc należy również stosowny zapas gazu ze sobą posiadać, no bo na pustyni nie ma drzew i nie da się na ognisku zagotować wody. Tak jak robimy to tutaj, nad jezior, nad tym pięknym jeziorem Habsgul w Mongolii. Kolejnym elementem jest bateria słoneczna. Bateria słoneczna jest w tej chwili, można kupić taką produkowaną na kawałku plastiku. Ona waży kilogram, kilo dwieście i posiada moc stu watów. Szczerze mówiąc, zabezpiecza nam prąd w czasie postojów w cztery środkowe miesiące roku w lecie. Jesienią już jest to niestety niewystarczająca ilość, dlatego myślę tutaj o dokupieniu drugiej takiej baterii. Ale wtedy drugą baterią przysłonię worki, które się nagrzewają, a woda ta nagrzewa się od słońca, bo worki są czarne i dają, daje nam e, ciepłą wodę. Mamy ciepłą wodę po prostu na dachu do mycia się. Natomiast jak przysłonię to baterią, no to się ta ciepło przynajmniej tych trzech worków skończy. Pozostałe trzy worki są tu bardziej z przodu. I tak samo, no trochę tutaj mamy śmieci, ale z przodu jeszcze jest namiot, który rozkładamy na dłuższe postoje oraz piecyk do tego namiotu. I w Podczas dłuższych postoi tutaj z tyłu, z tyłu samochodu, pod tym zadaszeniem, bo tutaj jest od słońca takie jeszcze zadaszenie, taka markiza, pod nim montuje się namiot, w środku wkładamy piecyk i w momencie, kiedy dłużej biwakujemy na brzegu jeziora, morza, możemy ten namiot łącznie z wnętrzem samochodu podgrzać z piecyka lub też po zamknięciu drzwi i samochodu, i namiotu robimy sobie taką rosyjską banię, około sześćdziesiąt procent, około sześćdziesięciu stopni i dziewięćdziesiąt procent wilgotności, a potem bach do wody. No ale to wszystko musi być tam, gdzie jest dostatek drewna, więc wiadomo, Finlandia tutaj jest na początku naszego, naszej tabeli państw z dużą ilością drewna. Chciałbym jeszcze tu pokazać bardzo ciekawy element, który jest znany, ale jeżeli ktoś się zapoznaje, zapoznaje się dopiero, jest to ogrzewanie postojowe, powietrzne, które ogrzewa wnętrze kabiny.
Oj, słabo widać. Prawie w ogóle nie widać.
Różne firmy są i można to urządzenie kupić, jest używane głównie przez kierowców tirów, a ono daje po prostu, ogrzewa to, to powietrze, które już jest wewnątrz kabiny. Ma termoregulator, w związku z tym my śpimy w nocy, dajemy sobie tak gdzieś na minimum, wtedy jest około dwunastu stopni, natomiast wieczorem czy w dzień jak egzystujemy, to możemy podgrzać do pokojowej temperatury dwadzieścia czy dwadzieścia pięć stopni.
Oj, nie widać. Nie widać tej rury.
Jest to ważne, jest to ważne, ponieważ no słuchajcie, przy takich długich podróżach, bardzo długich, które przebiegają w warunkach wysokiej wilgotności, a tak już jest jesienią, wewnątrz auta skrapla się woda. Woda, którą wydychamy my w parę wodną z ust, również nasze ciała generują wodę. My również gotujemy sobie skromne posiłki albo wodę, herbatę. Wewnątrz samochodu mamy kuchenkę gazową. W związku z tym no, pary wodnej jest bardzo dużo. I z doświadczenia wiemy, że zwykle po tygodniu, a na pewno już po dwóch, Człowiek zaczyna pleśnieć raz, wraz z całym wnętrzem, ze wszystkim. I to Webasto, czy Eberspächer, czy po prostu ogrzewanie postojowe, ono, ono, ono wysusza to powietrze, dosusza go.
U nas się świetnie sprawdza Eberspächer.
I dzięki temu to nie chodzi tylko o temperaturę, bo można się dobrze ubrać. Yy, są osoby, które mogą stwierdzić, że my wytrzymujemy. Tak, jeżeli człowiek się dobrze ubierze, to on wytrzyma, nawet mróz wytrzyma, wszystko wytrzyma. Ale wnętrze samochodu na takiej, po takiej długiej podróży, dwu-, trzymiesięcznej, w warunkach wysokiej wilgotności, takiej jesieni czy zimy, początku zimy, po prostu spleśnieje mu wszystko, kołdry, już to przeżyliśmy, materace, kołdry, nawet deski łóżka, tapicerka, wszystko było pokryte pleśnią. Także jest to bardzo ważny element. No i e, oczywiście nie podróżujemy sami, podróżujemy tutaj z naszymi skrzatami. Są, jest ich cały zastęp e, z różnych miejsc e, świata, e, wsiadły w różnych miejscach świata, no i jadą z nami. E, także
Słabo je widać, bo słońce mi świeci.
może z drugiej strony jeszcze popatrzymy. I jeszcze jeden element, przetwornica napięcia z dwunastu woltów na dwadzieścia cztery. Bardzo dużo y, różnych y, y, urządzeń y, nie jest wyposażona y, w możliwość ładowania ich z dwunastu woltów. My mamy ich sporo. Y, laptopy, y, tablety, telefony, nawet golarka. Do, do tego jeszcze dochodzi y, ostatnio y, mel, y, blenderek taki mały. Nawet ostatnio ze względu za, na zmianę naszej diety doszła sokowirówka, którą również, czy, czy wyciskarka wolnoobrotowa, którą również tutaj możemy z niej skorzystać i to robimy po prostu.
Wyciskarka wolnoobrotowa.
Różnego typu baterie do aparatów fotograficznych i tak dalej, to wszystko może być z tej przetwornicy zasilane. Ale to nie jest tak, że przetwornica stworzy cuda. Zakres energii jest ograniczony, szczególnie w samochodzie. W związku z tym mamy w naszej terenówce nie jeden akumulator, a dwa. Tutaj jest podstawowy akumulator, który służy w zasadzie do rozruchu silnika. On jest zawsze pełny i zawsze rano nie korzystamy z niego, zawsze rano jest pełny i można odpalić dzięki niemu silnik. Natomiast jest tutaj drugi akumulator, który, z którego możemy czerpać energię właśnie poprzez przetwornicę napięcia, poprzez gniazda zapalniczek I on, da, i on również daje energię dla naszego ogrzewania postojowego. E, można go wyczerpać do jakiegoś poziomu, bo nad tym czuwa separator napięcia. I on, że tak powiem, w pewnym momencie zaczyna reagować na nasze zbyt duże chęci poboru mocy. Ale generalnie zasada tego separatora to jest bardzo ważne urządzenie, bo jak są dwa akumulatory, to on musi być. Chodzi o to, że w czasie, gdy odpalimy silnik, alternator zaczyna ładować w pierwszym rzędzie ten główny akumulator, a kiedy on już jest pełny, separator to wyczuwa i wtedy podłącza również ten zapasowy akumulator do ładowania i wtedy ładują się obydwa. W momencie zgaszenia silnika separator rozłącza te akumulatory i możemy czerpać energię tylko z tego zapasowego. Bardzo y, mądre urządzenie i polecam go dla wszystkich, którzy y, no, mają jednak takie potrzeby bycia w przyrodzie dłuższy czas bez jazdy. Bo jeżeli codziennie się jeździ, jeżeli to jest lato, to nie ma problemu, to nie ma co kombinować, te wszystkie urządzenia łącznie z ogrzewaniem, to wszystko jest niepotrzebne. Ale jeżeli się podróżuje cały rok, śpi się w samochodzie, gdzie jest nawet minus trzydzieści stopni, bo takie sytuacje mieliśmy, jak wracaliśmy z Bajkału, że przez dwa tygodnie spaliśmy w aucie, że było pod trzydzieści stopni minus. To to jest bardzo ważne. I yy, no i co? No po prostu my też jesteśmy zakochani w północy. E, północ to wiecie, śnieg, mróz. I my też wjeżdżamy w tą przyrodę, gdzie się da wjechać i tam, gdzie jest ta energia właśnie y, zamarznięta, te, y, to tam możemy egzystować. Możemy spać, y, być, przebywać całą dobę, ciesząc się przepiękną zorzą polarną, której nie widać w mieście, w miasteczku. Po prostu ze względu na rozproszone światło. My możemy jechać w głęboki las, tam gdzie oczywiście da się dojechać w zimie i możemy tam stać, spać w ogrzewanym pomieszczeniu i czekać na te najpiękniejsze fragmenty zorzy polarnej. I tak robimy.
Pijąc herbatkę czy kawkę.
Pijąc herbatkę i kawkę. Ostatnim elementem, może nie ostatnim, bo jeszcze może coś mi przyjdzie na, na, na myśl, ale ważnym elementem jest dachowe oświetlenie.
No bo
W terenie, szczególnie właśnie w, w momencie, kiedy, kiedy trzeba gdzieś jednak dojechać, no bo coś się dzieje, na przykład jest jakiś bardzo gwałtowny opad deszczu, a jesteśmy w górach. Nieraz było tak, że byliśmy gdzieś wysoko w Armenii w górach i nagle zaczął padać śnieg. No i wiecie, wszystkie dróżki się, jakby te pasterskie dróżki pokrywa śnieg, no i nie wiadomo gdzie jechać. Z jednej strony skały, z drugiej strony ostre jakieś przepaści, kamienie, więc oświetlenie, żeby to wszystko widzieć, co się dzieje tu, tuż przy samochodzie, te, przez, te, te, te przeszkody terenowe, które są dwa trzy metry przed samochodem, one są, muszą być oświetlone. Tego zwykle nie oświetlają światła montowane w samochodzie seryjnie.
I zapomniałeś o jednej rzeczy, co do czego jeszcze la-, e, lampy są. Do obserwacji zwierzątek, które pokazują się.
Dokładnie. Nie, czasami się pokazują nam zwierzątka w nocy i można je oświetlić.
Oświetlić.
I tak samo mamy z boku bagażnika światła, jak i z tyłu. E, tak, żeby to wszystko było tak dookoła. No i jakieś względy bezpieczeństwa również. Nie zawsze podróżujemy przez super bezpieczne kraje, takie jak Mongolia, czy nawet Rosja, czy, czy wszystkie te tutaj powiedzmy Armenia, Azerbejdżan, czy, czy Gruzja. Czasami bywają miejsca nieprzyjemne, niesympatyczne i bardzo dobrze jak śpimy w nocy, jeżeli mamy możliwość oświetlenia całego terenu, żeby zobaczyć, czy się tam ktoś nie kręci. Tutaj jest jeszcze jeden ważny element, gdy ktoś chce wjeżdżać w pyliste miejsca. To nie tylko dotyczy pustyni, bo na pustynię to jest obowiązek. Natomiast y, nawet w górach, y, y, pamiętam Armenii, po prostu te dróżki są tak pyliste, y, czy Kałmucji, że y, filtr powietrza, który jest zamontowany zaraz pod maską, od razu robi się czarny od pyłu. To jest snorkel, czyli taki wlot powietrza wyciągnięty jest na dużą wysokość. A tutaj jest filtr, w którym jest tam ze dwa centymetry oleju. Filtr ten powoduje, ma takie, wywołuje zawirowanie powietrza w czasie wciągania go i grubsze cząsteczki pyłu lądują w tym oleju.
I już podczyszczone powietrze, które jeszcze jest zasysane z, z, z wysokości dachu, a nie z wysokości nadkola, jest wciągane do silnika. Filtr powietrza jest znacznie, znacznie czystszy po długiej podróży, nawet przez pustynne rejony. No i coś, co już do nas dotarło bardzo niedawno, o te owiewki. Naprawdę <laughs> nie jest to do końca. Ja wiem, że w terenie można je szybko połamać, bo gałęzie <laughs> haratają. No wybraliśmy takie, które są prawie płaskie. No i po prostu jest szansa, że te gałęzie nie będą nam uszkadzały. Natomiast jeżeli się śpi w samochodzie i pada deszcz i nie da się otworzyć szyberdachów, a trzeba czymś oddychać, bo jest ciepło, no to faktycznie otwarcie szyby tak na pięć centymetrów wszystkich czterech szyb jest zbawieniem. Doceniamy to.
I jeszcze sztorki. Jak już okno otworzyłeś, to sztorki.
Sztorki. Rzecz, która nie jest do końca yy, znana w Polsce, chociaż pewnie jest. Tu w krajach takich jak Mongolia, Kazachstan bardzo dużo osób ma taką sztorkę. Chodzi o to, że można sobie zasłonić okno firanką. I prawdę mówiąc, jeżeli słońce świeci z boku samochodu, a my jedziemy nawet kilka godzin, to można sobie zasłonić tą y, boczną szybę i człowiek nie ma spalonego ramienia.
No i nie męczy się od słońca, jest chłodniej.
My, my nie posiadamy e, e, klimatyzacji w naszym samochodzie. Jest to starsze auto z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Miało kiedyś klimatyzację, ale y, niestety zgniła y, chłodnica klimatyzacji. Od tego czasu jeździmy bez klimatyzacji i powiem szczerze, że aklimatyzacja do gorąca jest podstawową sprawą. Jeżeli ktoś nie jest zaklimatyzowany do gorąca, a to może tylko zrobić poprzez ciągłe przebywanie w gorących warunkach, tylko po prostu będzie cały czas siedział w klimie, a później dojdzie do sytuacji, że na przykład zagrzebie się w piasku i będzie musiał wyjść na zewnątrz i pokopać łopatą, odkopać to auto.
Różnie to się może skończyć. Ale oczywiście chcielibyśmy mieć klimatyzację postojową, tak, żeby nawet w te gorące dni odpocząć sobie w samochodzie.
Czasem by się przydała. A nie szukać jakiejś knajpki, żeby się czasem sklimatyzować, jak jest.
Dokładnie, szczególnie na przylotach, przelotach ta klimatyzacja by się przydała. I słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, o której bym zapomniał. Mianowicie moskitiery. Zarówno tutaj z tyłu, jak i na bocznych tylnych oknach mamy szczelne moskitiery. Ta jest nieszczelna, ale tamte boczne na bocznych są szczelne i tak samo na szyberdachach są szczelne. Bardzo ważny element wyposażenia. Już teraz zdjąłem z szyberdachów, ściągnąłem, natomiast na bocznych jeszcze tylnych oknach są.
A, pościągane, pościągane.
No i generalnie nasze autko jest, jest starą konstrukcją. Tak. Generalnie nasze autko jest starą konstrukcją. Tutaj jest wylewka prysznica, jakby się ktoś chciał wykąpać w ciepłej wodzie. No oczywiście w zimie nie ma, bo zamarza. No i też oczywiście trzeba powiedzieć jedno, że to nie jest tak, że to będzie taki, wiecie, deszcz wody, jak się stoi w domu. Nie, to są skromne warunki. Kąpiemy się tak po niemiecku, czyli trzeba się spłukać, później namydlić, a później jeszcze raz spłukać. Tak to wygląda. Tam nie ma takiej ilości wody, żeby można było stać sobie pod prysznicem.
Ekologicznie.
Ekologicznie to wygląda. No i yy, powiedziałem jeszcze ogólnie o naszym samochodzie. Konstrukcja z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. E, ma w sobie jedną nie, nie, niepowtarzalną cechę prostoty. Nie ma w sobie elektroniki i elektronika jest tym elementem, który jest najtrudniejszy do naprawy w miejscach, gdzie po prostu jest przyroda i są bardzo prości mechanicy samochodowi. Więc póki co trzymamy się naszego Land Roverka. Eee, silnik legenda, który łyka nawet najgorsze odmiany paliwa, które kiedyś były e, sprzedawane z, be z beczek w, e, w Afryce, bo on został przez Anglików właśnie wyprodukowany, wymyślony na Afrykę i na bardzo niską jakość paliwa.
Kochamy go, kochamy go.
Oczywiście najlepiej kupować dobrej jakości paliwo, ale już mieliśmy takie sytuacje, że Po zatankowaniu nie chciał jechać na drugim biegu pod górkę, więc myślę, że inne auta z systemami, komputerami, innymi rzeczami odmówiłyby jazdy na takim paliwie. No a nie można sobie na to pozwolić. No słuchajcie, czasami mamy odległości po sto kilometrów więcej, gdzie nikt nie mieszka, nikogo nie ma i trzeba polegać na swoim aucie. Jak dalej będzie, zobaczymy, ale póki co kochamy nasze autko. Brakuje mu półtora roku do muzealnej
Trzydziestki.
wiek trzydziestki. No i mam nadzieję, że kiedyś przymocuję do niego żółte tablice z takim samochodzikiem.
A jeżeli ktoś wie, jak zrobić samochód zabytkowy i jak takim samochodem podróżować po świecie, to napiszcie w komentarzach, bardzo prosimy.
Dokładnie, ponieważ e, słyszeliśmy coś takiego, że e, trzeba uzyskać za każdym razem zgodę konserwatora zabytków na wywóz auta zabytkowego za granicę. No tego jeszcze do końca nie zbadaliśmy.
Więc jak ktoś wie coś, to nie, nie mądrzmy się, tylko zapyt- niech może ktoś nas oświeci.
Dokładnie. Dokładnie. No i wiadomo, opony jakieś terenowe, różnie tutaj już gusta, czy to mają być M T ki, czy A T ki, pozostawiamy już wszystkim innym, bo to już jest temat rzeka. A my jesteśmy nad pięknym jeziorem Habsgul w Mongolii, w północnej części Mongolii i polecamy to miejsce tym, którzy lubią dużą przestrzeń przyrody. Dziękujemy.